Ja jestem Kacper V dwanaście i to będzie zwiastun kanału. Oczywiście stwor- stworzyłem mój kanał dlatego, że po prostu chciałem. Na kanale znajdą się gry akcji, przygodówki może i nie wiem, jeszcze dużo innych. No, dużo, dużo innych. Aha, a jakby yy, wiecie, pisało, że w informacjach, że założyłem ten kanał, że zacząłem nagrywać w dwa tysiące trzynastym roku, to nie jest prawda. W dwa tysiące szesnastym w grudniu. No. Teraz jakoś tam na kompie. Yy, sobie posprawdzałem, poprzestawiałem. No jak mówiłem, będą gry akcji, przygodówki, nie wiem co jeszcze. No i jeszcze inne gry będą. Może coś jeszcze spróbujemy z Daniop Daniop nagrać. Myślę. Więc to by było na tyle. I pa!